Witam Was na kanale AJTV, tutaj Cyprian. Zapraszam Was do odwiedzenia naszego kanału, ponieważ ostatniego czasu bardzo się rozrasta. Jest w nim coraz więcej filmów i ciekawych pomysłów na to, jak umeblować różne pomieszczenia. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, a jak nie subskrypcji, to oczywiście też łapek w górę. I bez przedłużania zapraszam Was do dzisiejszego filmu. Ostatniego czasu meblowaliśmy 5 pomieszczeń, a ostatnim z nich był salon, w którym był taki telewizor i powiedziałem Wam, że zrobię osobny film na temat tego telewizora, ale pomyślałem sobie, że możemy zrobić film ogólnie z elektroniki, w którym oczywiście znajdzie się też ten telewizor. Więc bez przedłużania pokażę Wam, jak zrobić pierwszy przedmiot. Jest to drukarka. Będzie nam potrzebny biały sztandar, kwarcowa płyta, blok redstone, tłok, stojak na zbroję, czaszka szkieleta i płytka gładkiego kamienia. Dobra. Więc robimy tu sobie takie jakby biurko i tutaj stawiamy sztandar, a tutaj w nim tą płytkę kamienną. Tutaj musimy postawić stojak na zbroję. Dobra. I teraz wystarczy wziąć dobra. Wystarczy wziąć tylko tłok, blok redstone. Dobra. I teraz, kiedy to jest wsadzone, bierzemy teraz znowu blok redstone, mi się przyda. Przy wpychaniu tej płytki. Dobra. Tu trzeba dobrze tutaj to, żeby... Dobra. Teraz wystarczy wsadzić ten kamień. Dobra. No i mamy naszą drukarkę już gotową. To nie było zbyt skomplikowane. I wygląda to tak. Tutaj to jest taki jakby papier, który jest wsadzony do drukarki, a tu jest to taka podstawka, z której wychodzi wydrukowana kartka. Dobra. Te przedmioty już nam się nie przydadzą. I teraz przechodzimy do następnego lifehacka. Tutaj przydadzą nam się takie rzeczy jak ramka na przedmiot, tylko zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tą ramką. Jest potrzebny również wzór baneru ryjek, biblioteczka, stół rzemieślniczy, krosno, biały sztandar, czarny barwnik. No i tu wcześniej przygotowałem sztandar. Już jego wykorzystywałem w poprzednim odcinku przy robieniu stanowiska gracza jako komputer. Tutaj to będzie pełniło tą samą funkcję. Wystarczy to tak biblioteczkami zrobić. Ale to nie jest sama treść tego jakby lifehacku, pomysłu. Chodzi nam tutaj, żeby zrobić gniazdko tutaj w rogu.
Będzie nam potrzebne do tego krosno i crafting. Najpierw w krośnie wsadzamy biały sztandar, czarny barwnik, a także ten wzór ryjek. Jak teraz mamy ten sztandar, teraz przejdziemy do craftingu. Zapomniałem wziąć tarczy. Tu trzeba wziąć tarczę. I w tą tarczę trzeba wsadzić ten biały sztandar. Dobra. Oj. Dobra. To jest niewidzialny item frame, niewidzialna ramka na przedmiot. Pokażę wam, jak się ją robi. O, to jest ta komenda. Ja ją udostępnię w opisie filmu. Będziecie mogli zobaczyć, jak zrobić, jak sobie zespawnować taką niewidzialną ramkę na przedmiot, którą można w wielu, wielu pomysłach wykorzystać. Ja dzisiaj wykorzystam to dwa razy, przy właśnie tym gniazdku. No i jeszcze tam w późniejszym. Dobra. I to się tak prezentuje. To jest taka gniazdko po prostu. Myślę, że to dobrze wygląda. Po prostu jak gniazdko. Dobra. Mamy tutaj, dobra. Teraz możemy sobie oczyścić. I przydadzą nam się następne przedmioty. Będzie to wypolerowany czernitowy przycisk, czarny sztandar. Tutaj sobie przygotowałem go wcześniej jak poprzedni. Ta ramka na przedmiot niewidzialna, tarcza, jest niebieski barwnik, inny też niebieski barwnik, krosno, crafting i biały sztandar. Dobra. Tutaj mamy już przygotowane biurko, na którym sobie w ten sposób stawiamy te rzeczy. I tutaj chodziło nam o to, żeby zrobić... Poczekajcie. O to, żeby... Dobra. I tutaj pokażę wam, jak zrobić bardzo fajny telefon. Może to wezmę w inny sposób, zrobię. To wezmę na środek. Dobra. Tutaj wezmę myszkę. I tutaj pokażę wam, jak zrobić telefon sobie tak, jak leży sobie na biurku. Do tego znowu nam się przyda krosno i crafting. Najpierw krosno. Bierzemy biały sztandar i barwimy go do połowy takim cieniem niebieskiego. Później cieniem niebieskiego, jasno niebieskiego. Teraz wystarczy to wsadzić w tarczę, tak jak w poprzednim pomyśle, lifehacku. Dobra. Teraz przyda nam się ta niewidzialna ramka. O, i tak to wygląda. To wygląda bardzo fajnie, według mnie. Wygląda jakby po prostu położyć telefon sobie na biurku.
I to wygląda właśnie tak. Myślę, że to jest bardzo dobry lifehack. Ogólnie ten lifehack z tą niewidzialną ramką na przedmiot bardzo w wielu sytuacjach można wykorzystać. Na przykład, żeby jakiś przedmiot położyć na ziemi. Dobra. Tu będą nam potrzebne takie przedmioty jak tutaj kwarcowa płyta, ciemnodębowe deski, blok redstone, dozownik, stojaki na zbroję, skórzana czapka, tylko że czerwona, ją się barwi z craftingu razem z barwnikiem, również niebieska, czaszka witherowego szkieleta i tłok. Dobra. Najpierw tutaj trzeba rozwalić podłogę i na środku stawiamy... Jeszcze o śniegu zapomniałem. Dobra. Tutaj sobie stawiamy śnieg. Jest to grubość dwóch. Dwa razy naciskamy. Dobra. Tutaj po dwóch stronach rozwalamy. Dobra. Albo najpierw zacznijmy od tego, żeby te stojaki wziąć do dozownika. To nie jest konieczne, ale po prostu, żeby to lepiej wyglądało, trzeba tak zrobić. Żeby były po prostu równo stały. Dobra. Wystarczy teraz redstone'em je odpalić. Dobra. Dobra, mamy gotowe. Dobra. I kiedy już stoją te wszystkie stojaki, zakładamy na nie te przedmioty tutaj mamy. Na sam środek czarna czaszka, tutaj niebieski hełm, a tutaj czerwony. Dobra. Teraz tutaj wystarczy postawić tłok. Tutaj postawię redstone. Tutaj też tłok. O, w ten sposób. Tutaj trzeba redstone. Dobra. Teraz można już to zabudować. Dobra. I teraz jedynym krokiem to jest tutaj. O tak. Dobra. I teraz jedynym krokiem zostało nam tylko wbić kwarcowe płyty jako biurko tutaj. I to jest pomysł na Nintendo Switch. Wystarczy, teraz bierzemy redstone'em, uruchamiamy to. I mamy gotowe Nintendo Switch. Myślę, że przypomina to urządzenie Nintendo. Według mnie bardzo fajnie to wygląda. Można taką fajną dekorację użyć. Dobra. I teraz przechodzimy do głównego powodu powstania tego filmu, czyli do telewizora.
Dobra. Tutaj rozwalamy sobie całe to. Tutaj sobie przygotowałem. Bierzemy ze skrzynki takie przedmioty jak tutaj. Blok redstone oczywiście i tłok, kamień, głowę smoka, stojaki na zbroję, brukowy murek, no i biały beton. Dobrze. Tutaj ustawiamy to w ten sposób. Dobra. Tutaj to trzeba w ten sposób. I stawiamy stojaki. One już nie muszą być koniecznie równo postawione. Dobra, stawiamy. Tutaj tak. Tak. Dobra. Tutaj teraz w tym miejscu trzeba postawić brukowy płotek. Tutaj następny stojak. Znowu głowę smoka. Tutaj bierzemy redstone, uruchamiamy ten tłok. Dobra. I teraz znowu bierzemy tak. Dobra. Teraz mamy już te... No dobra. Teraz mam tutaj to. Tylko teraz zostało nam jedyne co. Zrobić to w ten sposób, że... O, dobra. Robimy to samo z drugiej strony. Ten schodek. Dobra. W ten sposób. To jest dosyć pracochłonne, dlatego w ostatnim odcinku przygotowałem to sobie wcześniej. Dobra. Teraz uruchamiamy te wszystkie tłoki. No i nasz telewizor jest już prawie gotowy. Jedyne co nam zostało, to tutaj zapomniałem sobie wcześniej tutaj zrobić. To trzeba półpłytki wsadzić. Ale dobra. Kamienie. Tak to robimy. Dobra, tutaj stawiamy w ten sposób, że... Dobra. Wystarczy teraz uruchomić te tłoki. O, dobra. Teraz robimy jeszcze raz. Tak, w ten sposób. I nasz telewizor będzie już prawie gotowy.
O, i w ten sposób można zrobić taki fajny telewizor, który sobie przygotowałem w poprzednim odcinku. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o te wszystkie urządzenia elektroniczne, lifehacki co do nich. Jeszcze raz przypominam, że jeśli komuś z Was się spodobał któryś z tych pomysłów, to wystarczy napisać w komentarzu, który. Pierwszy to jest drukarka, drugi to jest gniazdko, trzeci to jest telefon na biurku, czwarty bardzo fajnie wyglądający Nintendo Switch i piąty telewizor. Więc już bez przedłużania dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam Was oczywiście do subskrybowania i odwiedzania naszego kanału i zapraszam Was na kolejny film, który pojawi się już niedługo.